Cześć! Z racji, że pierwszy odcinek się nie nagrał, zaczynamy od nowa serię. Ale ja nie robię nowego świata. Nie. Tak, podpowiadasz mi to. Się też nie zgadzam. Tak.
Witajcie! Jestem jego mądra świadomość i nazywam się Manfred.
Tak.
Tak, wiem, że gość w głowie, którego gościa siedzę, ten gościu gra skinem Verteza.
Przez przypadek wpisywałem różne niki, wpisałem koksik i tak oto mam owce, tak, owce.
No wiem, do dżungli masz iść.
Tak oto powstała owca. Tak.
Manfred podpowiada.
Wcześniej byłem w dżungli. Znalazłem dżunglę, ale do niej nie szedłem.
Och.
Znalazłem miecz w trawie. Tak więc zobaczmy tę górę i bierzemy czerwone kwiatki? Dodali kolce do nich. Nie pamiętam, w której to wersji, ale chyba już od 1.4.5. Jaki tu jest duży spawn owiec. Chyba tu zamieszkam jednak. Zaraz. Tak, mam żelazo. Szkoda, że nie widzieliście, jak się trudzę, żeby je zdobyć, żeby zabić owce. Jak mówiłem. Tak więc tymczasowo zamieszkamy jednak w tej górze.
Zrobisz łóżko sobie.
Jeszcze nie Manfredzie.
Manfred każe.
To Manfred mi się udławi.
Manfred rozkazywać, Devi robić.
Poczekajcie, zrobię cięcie. Manfred dostał grypy. A ja znalazłem piramidę! Woohoo!
Ale nadal mógł mówić.
Nie, nie możesz, bo cię uduszę.
Nie. No ja muszę...
Jaki fart! Piramida już w pierwszym odcinku. Właściwie to drugi.
Zawsze.
Może nie widzieliście pierwszego. Tak, w nocy idziemy do piramidy.
Tam, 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 tam.
Nikt mnie nie zabije. Lag? Lag. A teraz wam coś pokażę.
Tam, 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 tam.
Podkopujemy się. Sprawdźmy, czy ten trik tu działa. Nie widać skrzyni na nim. A szkoda. Ten trik pokazuje nam wszystkie spawnerów, które są w pobliżu. Przytrzymujecie F3 i klikacie F.
Tak. Jest jeszcze takie coś F3H i pokazuje wam się ID przedmiotu, to coś
To ile wytrzymałość.
i jak
Manfred odzyskał głos.
wytrzymałość przedmiotów
Manfred tak powiedział.
i lag.
I nie. Trollololo.
Troll. Okej.
Gratulujemy! Zostałeś wybrany do udziału w promocji specjalnej.
Poczekajcie. Muszę usunąć.
Dziękuję!
Jestem z powrotem. Tak więc podkopujemy się do piramidy. Tak.
Manfred radził, ale jak tam chcesz, żeby się podkopać?
Tak? Tu jest dobrze. Co jest w Diamenty!
Diament! Diament!
Kości nawiązują do zmarłych. I diamenty do mnie!
Ty!
O, żelazo.
To Manfreda.
Zgniłe mięso do ciała zgniłego, a złoto do mnie.
Kostki.
I więcej kości.
Więcej wiedźmin. Siodełko.
I żelazo.
Szykujcie się, koniki, będzie rodeo.
Okej. Świnki na to cierpią. I TNT może wydobędę.
Uważaj, nie może zniszczyć przycisku.
Goddammit! Lawa! Ja żyję! Je! Je, je, je! Mam TNT! TNT!
Kiełbaski!
Okej. Jest lawa. Skraftuję sobie wiaderko. I już mam lawę! O, goddammit, to mnie może zalać? Czuję się bezpiecznie. Czuję się bezpiecznie przy lawie, tak. Od razu sobie na pierśnik.
Lawa jest. Jest tunika.
Tak. Wertes, nie pokażesz swoich pleców. A, wiaderko. Tak. Jest wiaderko, jest impreza. I od razu nożyczkę wezmę.
Nigdy nie był diaksowej motyki.
Bo to ścierwo.
Tylko tak słyszałem.
Dokładnie.
Aha, jeśli chcecie wiedzieć, co wam mówiłem w pierwszym odcinku, to możecie się udławić. Jedz lawę. Jedz lawę. Mamy lawę, jest git. Jest git. Tak, jest git. Od razu lepiej. O, jest wungiel, jest jeszcze lepiej. Mogę nagrywać odcinki tylko 10-minutowe, z racji, że nie mam pełnej wersji Bandicama. Nie, nie reklamuję tego. To ścierwo. O nie.
Może przeniesiemy się na lepszy program.
Nie wiem, piszcie w komentarzach, chociaż na razie nie mam wielkiej popularności, z racji z tego, że mój węgiel się pali. Nie mam miejsca w ekwipunku? Rzeczywiście.
Epic fail.
Grzybku, zostajesz wąpiórko. Aha, jest taki fajny mod na złote pióro. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Że możesz spaść jakiej chcesz wielkości.
Wielkości Manfred poprawia.
Tak. Dobrze. Manfred poprawia.
Poradza, radzi.
O! Mam piaskowiec. Jej! I am happy! Żeby mnie tu piach nie zaskoczył. Ha, zbiorę sobie trochę wełny. Tak, to jest świętokradztwo, wiem ludzie.
Nie ma fail.
Zrobię sobie zdjęcie na tle piramidy, tak. Piramidy są ładne. Ja jestem
Na razie możemy. Trudny?
Jesteśmy na
Trudny?
normalu. Tu się spawnuje mniej potworów niż na łatwym.
Wiesz,
Ale się posrałem.
lepiej zostaw tą
Ale są silniejsze. Co by tu zniszczyć? Postawię to. Co to było? Nie wiem. Manfred, wytłumacz mi to. Natychmiast!
gówno chińskie.
Dziękuję.
Manfred radzi spojrzeć tutaj. Czego wy nie możecie zobaczyć. Manfred zawsze będzie fajny.
Tak. Cenzura.
Manfred zawsze jest fajny. Kącik Manfreda będzie też może.
Tak, może nakręcę filmik w kąciku Manfreda. Tak. Jak klikacie F3. Tak. Prześpię się w piramidzie? Spoko. Bez Oświetlenie chciałem powiedzieć. Tu? Nie. Tu?
Nie.
Tak. Zaraz, czy tu jest? To jest to, filar tu idzie. Czyli tu jest to. Okej, czekajcie. Coś wam poradzę. Jeśli nie macie pochodni, róbcie tak. No! Udostępnij przez LAN.